Wtorek, 10 maja, Magdalena Antoszak, witam i zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego. A oto co dziś w programie. Holandia zaostrza przepisy wobec niepracujących.
Są dni, gdzie po prostu jedzie 5-6 aut.
Holendrzy po prostu nie chcą osób, które <laughs> nie przynoszą gospodarce profitów.
Wynagrodzenie jest tak powyżej 1000 euro na pewno.
Tam, jeśli chodzi o zapotrzebowanie, jest coraz mniejsze.
Niepełnosprawni dyskryminowani przy egzaminach na prawo jazdy.
250 zł, dodatkowy koszt.
Osoba robi badania lekarskie i to badanie lekarskie wskazuje nam, jak ten samochód musi być przystosowany.
Jeden samochód jest kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jeszcze go dostosować, powiedzmy, do danego rodzaju niesprawności jest kosztowne.
WORD-u w Opolu nie stać na specjalny samochód. Niemcy, Austria i Szwajcaria otworzyły swoje rynki pracy, a Holendrzy chcą odsyłać Polaków do domów. To plan holenderskiego rządu. Deportowani do kraju będą m.in. ci, którzy przyjeżdżają nie do pracy, a po zasiłek. To opłacalny interes dla wielu, bo pieniędzy z holenderskich świadczeń wystarczy nie tylko na przetrwanie, ale i na wczasy w ciepłych krajach.
Kwadrans przed siódmą na parkingu jednej z opolskich firm przewozowych zbierają się pasażerowie. Przed nimi 1200 km do Holandii. Każdy jedzie po lepsze zarobki.
Wynagrodzenie jest tak powyżej 1000 euro na pewno. A w Polsce tego się nie zarobi.
Większe pieniądze, które oferuje holenderska firma, przekonały pana Kamila do rezygnacji z pracy w kraju.
Kiedyś się wyjechało pierwszy raz i się tak jeździ, nie? No, za 900 zł na tartaku to mało kto chce robić, nie? My są jeszcze młodzi, to zanim jeszcze możemy, no to jeżdżymy, nie?
Zainteresowanie wyjazdami widać w firmach przewozowych.
Są dni takie weekendowe przeważnie, gdzie wyjeżdża bardzo dużo ludzi, gdzie ludzi bardzo dużo wieziemy do Holandii, to jest około 10-12 busów, a są dni, gdzie po prostu jedzie 5-6 aut.
Zainteresowanie Holandią nie słabnie, mimo że holenderscy pracodawcy stracili na atrakcyjności. Na początku maja otworzyły się niemiecki, austriacki i szwajcarski rynek pracy. To dla Polaków dodatkowa szansa.
Może im się powieść, że trochę tej kadry pozyskają.
Holandii nie zależy na tym, aby miała więcej pracowników z Europy Wschodniej. Holenderski rząd postanowił przesiać imigrantów przez sito.
Zaostrza się rynek pracy w Holandii z uwagi na to, że tam, jeśli chodzi o zapotrzebowanie, jest coraz mniejsze.
Holendrzy planują uszczelnić system napływania mieszkańców Europy Wschodniej. Okazuje się, że do kraju tulipanów nie wszyscy Polacy przyjeżdżają po to, by solidnie pracować. Dla wielu bezrobocie to sposób na życie.
Holendrzy po prostu nie chcą osób, które <laughs> nie przynoszą gospodarce profitów i możemy się na to oburzać bądź nie. Natomiast z punktu widzenia, na przykład, nie wiem, poziomu bezrobocia w Polsce, to nie ma takiego wielkiego znaczenia.
Rząd Holandii chce wydalić Polaków, którzy stracili pracę i nie znajdą nowej w ciągu 3 miesięcy. Po zmianach prawa obowiązkiem będzie również czasowe zameldowanie w Holandii. Zasiłek dostaną tylko ci, którzy będą mówić po holendersku.
Najpierw się psuły, teraz dostarczają budżetowi państwa pieniędzy. Nowe Alfy Romeo biją rekordy pod względem wystawianych mandatów. Tylko w ciągu niespełna 2 miesięcy wystawiono ich o 20% więcej niż w nieoznakowanych Vectrach.
Początek tego samochodu nie był udany. Auta przechodziły różne awarie i poprawki, ale teraz minister finansów może być z nich zadowolony. Są dostarczycielem gotówki do budżetu państwa.
Ostatnio na autostradzie to wypisaliśmy trzy mandaty, jeden miał 210.
Z posterunkowym Tomaszem potwierdzamy tę tezę. Wystarczyło kilkanaście minut, świst turbiny i już udało się złapać pierwszego kierowcę, który złamał przepisy. Tej pani dziś się nie udało. 100 zł i 4 punkty karne.
Policjanci z Komendy Miejskiej Policji w Opolu, poruszający się samochodami Alfa Romeo, ujawnili o około 20% wykroczeń więcej niż policjanci jeżdżący samochodami nieoznakowanymi.
Od 11 marca, od kiedy Alfy na dobre zagościły na opolskich drogach, policjanci nałożyli ponad 2000 mandatów. Kwota, jaka powinna wpłynąć do budżetu z tego tytułu, to 300 tysięcy złotych. Teoretycznie zwróciły się już prawie dwa samochody. Dla Romeo być albo nie być. Pan Tomasz podejrzewa, że ma to związek z wyposażeniem nowych aut. Daje większe możliwości ścigania drogowych piratów.
Na pewno jest to postrach dla kierowców. Ma zamontowane w pojeździe dwa urządzenia do pomiaru prędkości, wideorejestrator Polcam oraz ręczny miernik prędkości.
To, co wzbudza radość na twarzy ministra finansów, powoduje smutek wśród kierowców. Na pewno tych, którzy mandat dostali. Ci, którzy szósty bieg wrzucają rzadko, zarzutów nie mają.
Więcej aut szybciej jeżdżą, nie? No, policji i tak jest mało, no co to mówić, no bo się jeździ dużo i dużo się widzi, jak się jeżdżą osobówki, to jest tragedia, no.
Vectra na razie całą sprawę traktuje na luzie, aczkolwiek z lekkim drżeniem rozrusznika.
To dyskryminacja. Dlaczego musimy płacić więcej niż inni? Pytają opolscy niepełnosprawni. Żeby zdać egzamin na prawo jazdy, muszą sami wynająć odpowiednio przystosowane auto, bo w ośrodku egzaminacyjnym takiego nie ma. Efekt jest taki, że prawo jazdy kosztuje niepełnosprawnych co najmniej 2 razy więcej niż osoby sprawne.
Pani Justyna jest księgową Fundacji Pomagającej Niepełnosprawnym. Pracuje tu kilka lat, do pełni szczęścia brakuje jej tylko prawa jazdy.
To było jedyne moje marzenie, które od kilku lat właśnie chciałam zrobić i żeby po prostu nie być zależną od nikogo.
To marzenie niejednej osoby niepełnosprawnej. Pani Justyna zapisała się na kurs i okazało się, że zapłaci za niego 2 razy więcej niż osoba sprawna. Ale to nie koniec wydatków. O wiele więcej zapłaci także za egzamin.
250 zł, dodatkowy koszt w ramach tego, żeby egzamin, znaczy przystąpić do egzaminu, żeby wypożyczyć ten samochód.
Samochód specjalnie przystosowany dla osób niepełnosprawnych.
Jeżeli ma niesprawne nogi, to mamy gaz, A tutaj mamy hamulec.
Na Opolszczyźnie tylko jedna szkoła jazdy oferuje kursy dla niepełnosprawnych.
Działam w tym kierunku, żeby po prostu ten samochód był przystosowany specjalnie pod kątem tej osoby, bo osoba robi badania lekarskie i to badanie lekarskie wskazuje nam, jak ten samochód musi być przystosowany.
Przystępując do egzaminu, niepełnosprawny musi takie auto wynająć od szkoły jazdy i pokryć koszty 250 zł. Często kilkukrotnie, bo tylko co czwarta osoba zdaje za pierwszym razem. Wszystko dlatego, że w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego nie ma samochodu dla niepełnosprawnych.
Nie ma i nie sądzę, żeby miał, bo to jest nieopłacalne.
Zwycięża rachunek ekonomiczny.
To kolosalne koszty. No dzisiaj jeden samochód jest kilkadziesiąt tysięcy złotych. Jeszcze go dostosować, powiedzmy, do danego rodzaju niesprawności jest kosztowne. I pytanie dla ilu osób? Tego nie ma. Życzymy sobie, żeby ich było jak najmniej.
Ale niepełnosprawnych jest sporo, tylko niewielu z nich stać na zrobienie prawa jazdy, a to dla nich przepustka do lepszego życia.
Inwalidzi też muszą robić prawo jazdy, żeby po prostu dostać się do pracy albo przynajmniej poszukać pracy, bo siedząc w domu pracy nie znajdzie, a praca do nikogo nie przyjdzie.
W ten sposób koło się zamyka. Jest jednak szansa, że Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych znajdzie pieniądze na dofinansowanie do prawa jazdy pod koniec roku. Decyzja zapadnie jesienią.
Sprawa egzaminów na prawo jazdy w Wordzie to nie wszystko. W poniedziałek dowiemy się, kto będzie nowym dyrektorem tej instytucji. Z 12 kandydatów zostało 9. Wymagania są spore, a konkurs na stanowisko dyrektorskie po kontrowersjach związanych z odwołaniem poprzedniego szefa nietypowy. Oprócz rozmowy kwalifikacyjnej kandydaci będą musieli napisać test.
Zdecydowaliśmy, żeby nie było żadnych wątpliwości, nie było żadnych tutaj opinii świadczących o tym, że nie zrobiliśmy tego w sposób profesjonalny, w sposób obiektywny. Ten konkurs, czy tą ocenę kandydata podzieliliśmy na część pisemną i część ustną. W części pisemnej będzie test, w którym kandydat będzie musiał odpowiedzieć na szereg pytań związanych z funkcjonowaniem Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, a więc określających jego wiedzę, jego doświadczenie, jego kompetencje z zakresu wiedzy merytorycznej oraz wiedzy ogólnej dotyczącej przestrzeni administracji publicznej.
Proszę zostać z nami. Za chwilę w Kurierze Opolskim powiemy również o śląskich rolnikach, których związek rośnie w siłę.
Spełnia bardzo ważne role w życiu ogólnie rolników, już nie mówię, że śląskich.
Widzę, że liczba rolników, członków naszego związku rośnie.
I o tygodniu kina niemieckiego.
Chciałoby się, żeby każdy tydzień był tygodniem kultury czy tygodniem zastanawiania się nad swoim sąsiadem.
Chcemy, żeby ludzie się zainteresowali, zapukali do sąsiada, poprosili go o uśmiech.
Do obejrzenia jeszcze 6 obrazów.
Bernard Dębczak ponownie szefem Związku Śląskich Rolników. Organizacja założona ponad 20 lat temu przez mniejszość niemiecką skupia ponad 1200 najlepszych gospodarzy regionu. Jest to jedyna w kraju organizacja, która zwiększa swoją liczebność. Do władz zarządu weszli także młodzi rolnicy.
Związek Śląskich Rolników w ciągu 20 lat skupiał się na pomaganiu gospodarzom w znalezieniu swojego miejsca w Unii Europejskiej. Za granicą, w Austrii i Bawarii oraz Dolnej Saksonii szkolili się młodzi rolnicy i to oni są najliczniejszą i najbardziej zadowoloną grupą w związku.
Spełnia bardzo ważne role w życiu ogólnie rolników, już nie mówię, że śląskich. Jako są dużo jest wyjazdów na szkolenia informacyjnie, można zdobywać nowe wiadomości.
Związek, tak jak każda inna instytucja, w której gromadzi się kilka osób, poprawia nasze problemy, raczej próbuje je rozwiązać. No i myślę, że dąży w dobrym kierunku.
Teraz jednak przed tą rolniczą organizacją i jej szefem nowe wyzwania. Warunkują je przyszła wspólna polityka rolna i trudne wymogi uprawiania ziemi.
To pokazało, że ma sens istnienia. Nawet ja akurat zaczynam mój 11. rok prezesowania tej organizacji. Widzę, że liczba rolników, członków naszego związku rośnie pomimo spadającej liczby rolników.
W regionie z pomocy związku mogą korzystać wszyscy rolnicy. Tutaj nie liczy się narodowość, lecz dobre gospodarowanie na śląskiej wsi.
Ta organizacja jest potrzebna, bo ona skupia specyficzną grupę rolników, których łączy nie tylko pochodzenie, ale interesy wspólne, którzy nie zamykają się, tak jak nazwa wskazuje, że są rolnikami, jak ktoś ich kojarzy nieraz z mniejszością niemiecką, że to jest nieprawda. Rolnicy, którzy po prostu na Śląsku mieszkają, tak jak ja, i gospodarują, żyją i chcą z tego żyć.
Związek Śląskich Rolników nadal będzie pomagał młodym gospodarzom. Będzie uczył, jak zdobywać coraz trudniejsze unijne pieniądze. Śląscy rolnicy będą też odwiedzać gospodarzy w innych krajach Europy. W czerwcu na szkoleniową wyprawę kilkudziesięciu gospodarzy pojedzie do Austrii i na Słowację.
Takiej sytuacji nie było od 7 lat, kiedy to wypłacane są rolnikom dopłaty obszarowe. 16 maja upływa termin przyjmowania wniosków. Tymczasem w regionie zaledwie 56% gospodarzy z 28 tysięcy złożyło dokumenty. Agencja Restrukturyzacji alarmuje, to grozi ogromnymi kolejkami, mimo że biura powiatowe agencji będą pracować w wydłużonym czasie, także w sobotę.
Zostało nam zaledwie 6 dni roboczych na złożenie wniosków z tytułu dopłat bezpośrednich, ONW i wniosków rolno-środowiskowych na rok 2011. Rolnicy, którzy do tej pory nie złożyli jeszcze wniosków, mają czas do 16 maja. Po tym terminie mają rolnik jeszcze czas do 10 czerwca. W takim przypadku za każdy dzień roboczy opóźnienia naliczona płatność przyznana rolnikowi zostanie pomniejszona o 1%.
Ponieważ jest tak mało wniosków, jest tutaj gorący apel i prośba do rolników, aby do ostatniego dnia nie czekali na złożenie wniosków. Im szybciej beneficjent przyjdzie do biura powiatowego, tym uniknie długich kolejek w oczekiwaniu na złożenie wniosku. Będzie miał również możliwość ewentualnego skorygowania, poprawienia błędów we wniosku.
Na przełamanie stereotypów najlepsza kultura, która zamiast dzielić, łączy. Wiedzą o tym organizatorzy Tygodnia Kina Niemieckiego, który w tym roku obchodzi 10. urodziny. Polscy widzowie będą mogli zobaczyć filmy fabularne i dokumentalne, które pokażą niuanse z życia codziennego niemieckich sąsiadów.
7 projekcji filmowych w teatrze, w plenerze, a także w Centrum Kultury Oleska 45. Wszystkie pod wspólnym hasłem Świat Sąsiadów. Tydzień kina niemieckiego zainaugurował wyjątkowy, bo prapremierowy pokaz filmu Zimowy Ojciec. Produkcja trafi do polskich kin w grudniu. Ten film to opowieść o przyjaźni między pokoleniami i narodami.
My do końca nie znamy naszych sąsiadów, mamy pewien stereotyp gdzieś tam zakodowany, a te filmy, które zobaczymy tutaj przez ten tydzień, to są filmy, które pokazują, jak bardzo, bardzo mocno jesteśmy w błędzie, jak wiele rzeczy mamy wspólnych, jak wiele rzeczy jest takich bardzo, bardzo bliźniaczych.
Filmy są doskonałym źródłem poznania różnych światów i kultur. Jak podkreślają organizatorzy, ich atutem jest fakt, że nie wywołują politycznych sporów.
Chciałoby się, żeby każdy tydzień był tygodniem kultury, czy tygodniem zastanawiania się nad swoim sąsiadem i żeby kultura zawsze prowokowała do tego.
Żeby lepiej poznać niemieckich sąsiadów, po raz pierwszy powstała dwujęzyczna gazeta festiwalowa Sąsiad, która poza recenzjami filmów pełna jest ciekawostek dotyczących partnerskich narodów. Dodatkową atrakcją tego tygodnia jest konkurs fotograficzny.
Chcemy, żeby ludzie się zainteresowali, zapukali do sąsiada, poprosili go o uśmiech i zrobili mu zdjęcie. To zdjęcie należy nam wysłać drogą mailową, a na zwycięzcę czeka ciekawa nagroda, mianowicie podróż do zachodniego sąsiada, czyli do Berlina.
Wstęp na wszystkie wydarzenia związane z Tygodniem Kina Niemieckiego jest wolny. Impreza pod patronatem medialnym TVP Opole potrwa do piątku.
Chcą twojej krwi dla potrzebujących. Na Politechnice Opolskiej rozpoczęła się dziś wampiriada. Kilkuset młodych ludzi ustawiło się w kolejce tylko po to, aby oddać pół litra siebie potrzebującym. A to ostatni dzwonek przed wakacjami, bo co roku ilość krwi latem spada do dramatycznie niskiego poziomu.
W tym punkcie trzeba wypełnić kwestionariusz.
Te wampiry na pewno nie boją się światła. W przeszklonym budynku łącznika Politechniki Opolskiej już rano zebrało się kilkudziesięciu młodych ludzi. Cel jeden – oddać krew, która być może uratuje komuś życie.
Miałem raz taką sytuację, że znajomy do mnie pisał SMS-a, czy mógłbym oddać krew na daną osobę, ponieważ po prostu bardzo potrzebuje jego znajoma.
Wystarczy tylko usiąść, wytrzymać ukłucie i już można się szczycić mianem honorowego krwiodawcy.
Na przykład miałam kolegę, który bał się igieł i poszedł.
No, było troszkę śmiesznie, ale oddał krew normalnie.
Jednak nie samym honorem człowiek żyje, dlatego organizatorzy zadbali, aby krwiodawcom nie zabrakło niczego.
W tym roku postanowiliśmy zorganizować konkursy dla tych ludzi oraz nagłośnić tutaj imprezę, puścić jakąś muzyczkę, żeby było to wszystko sympatyczniej.
A wszystko po to, aby w ciągu tych kilku godzin zebrać jak najwięcej krwi.
Największe braki mamy w tej chwili w grupie A- i AB-, co nie znaczy, że pozostałe grupy nie są potrzebne, ale te dwie grupy są akurat na tak niskim poziomie, że każda jednostka krwi z tej grupy się przyda.
Do sezonu letniego jeszcze sporo czasu, krew można przechowywać tylko przez 42 dni.
Dzisiaj mamy 10 maja. Zachowuje ważność do 22 czerwca.
Stąd w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa mobilizacja również na ulicę Opola po raz pierwszy w tym roku wyjechał ambulans. Wszystko po to, aby podczas wakacji nie zabrakło krwi.
W okresie wakacji brakuje krwi z uwagi na to, że przestają oddawać krew studenci i młodzież szkolna.
Wampiriada potrwa do jutra. Ambulans będzie regularnie wyjeżdżał na ulicę Opola przez cały okres wiosenno-letni.
Na koniec jeszcze zaproszenie na program Lapidarium. W studiu jest już jego autor Leszek Myczka. Witam Cię, Leszku.
Dzień dobry Państwu, witam Cię, Madziu. Lapidarium Opolskie, magazyn historyczny Lapidarium Opolskie, tak to się w pełni nazywa dzisiaj wydanie 221 już, wyobraź sobie. I
Temat przewodni dzisiejszego odcinka.
dzisiejszego odcinka tematem przewodnim 8 odcinków w ogóle, które w tej chwili, z których w tej chwili emitować będziemy czwarty, jest historia miasta Opola. Dzisiaj historia katedry, historia kościoła pod wezwaniem Podwyższenia Świętego Krzyża w Opolu.
Czy to prawda, że katedra opolska była kiedyś drewniana?
Pewnie wszystkie opolskie kościoły były kiedyś drewniane. Ba, katedra jeszcze nie tak dawno w ogóle nie miała wież, co dziwi. Dopiero na przełomie XIX i XX wieku te wieże wybudowano. Tak stała sama taka bryła. Dziwnie to pewnie wyglądało.
O katedrze opolskiej i nie tylko. Wiele ciekawostek w Lapidarium Opolskim. Serdecznie zapraszamy dzisiaj o 19:33. A w głównym wydaniu Kuriera Opolskiego to już wszystko. Za chwilę jeszcze prognoza pogody. Kurier wieczorny o 21:45. Wszystkie nasze informacje w internecie na www.opoletvp.pl. Do zobaczenia.
Ten program został sfinansowany z Twojego abonamentu.